Witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam w kilkunastu zdaniach, czym jest kamera zmiennoogniskowa. Więc zaczynajmy. Kamery zmiennoogniskowe występują w dwóch wariantach. Mamy do dyspozycji ręcznie sterowane oraz tak jak na naszym filmie z motozoomem. Różnice są takie, że kamera ręcznie sterowana jest oczywiście tańsza. Dlaczego? Ponieważ optyką sterujemy ręcznie. Do ustawienia tego typu urządzenia najlepiej nadają się dwie osoby, w której jedna ustawia obraz za pomocą pokręteł, a druga pokazuje, czy obraz jest dobrze ustawiony i wyostrzony. W przypadku kamery z motozoomem tego typu funkcja jest ustawiana automatycznie, więc nas już nie interesuje tutaj dodatkowe ustawienie oraz szukanie typowo to, co chcemy widzieć. Kamera sama sobie to znajdzie. Kolejnym czynnikiem istotnym jest też estetyka. Kamery zmiennoogniskowe są zdecydowanie większe od kamer stałoogniskowych, ale warto zwrócić uwagę też na to, że kamera musi posiadać co najmniej I P sześćdziesiąt sześć. Jest tam elektronika, jak sami widzicie, ukryta, odpowiadająca za ustawienie soczewki oraz fokusa, który nam wyostrza obraz. Urządzenie jest dosyć precyzyjne. Większość kamer posiada slot na kartę microSD, dzięki której kamera może pracować bez konieczności zakupu rejestratora. Mówimy tutaj o kamerach typowo cyfrowych I P. W przypadku kamer analogowych niestety musi być użyty rejestrator. Co jeszcze warto wiedzieć? Większość kamer, które będziemy dobierać, posiadają dedykowane puszki, adaptery. Warto się tym tematem zainteresować, ponieważ ukryte kable i dobrze chronione przed wilgocią zapewniają długą pracę na wiele, wiele lat bez potrzeby ingerencji w sprzęt. Same kamery zmiennoogniskowe są drugą najczęściej wybieraną przez klientów oraz przez nas dobieranych, tutaj sprzedawców, tak aby klienci mogli dopasować dany obszar obserwowany do swoich potrzeb. Większość systemów posiada jedną albo dwie kamery, w których obserwujemy konkretne, konkretne miejsca, które nas interesują. Także jeżeli dobieramy sprzęt, tego typu kamery jak najbardziej się sprawdzają, pomagają, ale warto zwrócić uwagę na to, że nie potrzebujemy tych kamer zbyt wiele, wystarczą tylko te, które są najbardziej potrzebne w konkretnych punktach. Mam nadzieję, że ten krótki film pokazał Wam, jak kamera zmiennoogniskowa działa oraz co ona w sobie ma. Także trzymajcie się i do zobaczyska.